Witam bardzo serdecznie wszystkie osoby spod znaku ryb w horoskopie na maj dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jeżeli jesteś nową osobą na moim kanale, to serdecznie zachęcam Cię do subskrypcji mojego kanału, abyś był, była ze wszystkim na bieżąco oraz abyś nie przegapiła, nie przegapił horoskopów na kolejne miesiące. Pamiętajcie, moi drodzy, że horoskop, który dla Was przedstawię, jest horoskopem ogólnym i nie z każdym wszystko będzie musiało rezonować. Jeżeli ktoś z Was potrzebuje porady indywidualnej, to zapraszam do kontaktu. Mail kontaktowy do mnie znajdziecie w opisie tego filmu. A teraz, moi drodzy, już nie przedłużamy, tylko patrzymy. Osoby spod znaku ryb, które teraz oglądają ten film, co Was może czekać w maju dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, jakie tutaj energie przy Was będą i na co warto zwrócić uwagę. Zodiakalne ryby w maju. Popatrzmy. Ryby w maju. Sytuacja obecna. Pięknie, królowa denarów. No, moje drogie ryby. Z tego, co ja tutaj widzę, to wy jesteście teraz w takiej konkretnej energii. Nie w głowie wam uczucia, nie w głowie wam romanse, tylko tutaj chcecie skupić się na pracy, na finansach, na domu i na rodzinie. Tak naprawdę karta ta mówi o tym, że wy jesteście bardzo dokładne i bardzo solidne. Praca oraz sfera finansów są teraz dla was priorytetem. Yy, oraz widzę to, że dobrze w tym momencie zarządzacie mm, finansami. Być może życie was do tego zmusiło, abyście dobrze zaczęli nimi zarządzać, a być może po prostu same z siebie taką decyzję podjęliście, że troszkę z większą rozwagą będziecie podchodziły do sfery finansów, gdyż takie przyszły czasy i zapotrzebowanie. Również teraz skupiacie się na tym, aby wspinać się po szczeblach kariery zawodowej, także możliwe tutaj będą różnego rodzaju awanse oraz podwyżki. Zobaczymy, co kryje tę sytuację i daje nam tutaj dodatkowe informacje. Paź buław. Zdecydowanie, moi kochani, chcecie mm, poszerzać swoje horyzonty i chcecie w swoim życiu zrobić coś nowego. To jest bardzo pomocna energia, gdyż ona napawa was takim pozytywnym optymizmem do tego, abyście zrobili coś nowego, abyście zrobili coś, czego do tej pory nie mieliście odwagi zrobić, ale w tym miesiącu będziecie chciały to zrobić. I będzie to właśnie związane ze sferą zawodowo-finansową, czyli odważycie się na jakiś krok, na który wcześniej się nie odważyliście, gdyż byliście w lęku, w strachu i w niepewności. Teraz przychodzi do was większa pewność siebie, ale też yy, takie większe zaryzykowanie, aby zrobić coś, czego wcześniej nie chcieliście bądź nie potrafiliście. Tak czy inaczej, energia jest piękna i popycha was do działania, do tego, abyście żyli i działali, szczególnie w sferze zawodowo-finansowej. Zobaczmy, jaka jest tutaj podstawa naszego czytania, dodatkowe wyjaśnienia. Tak, zdecydowanie. Wy chcecie piąć się po szczeblach kariery zawodowej, dlatego że już tutaj w przeszłości zadziały się rzeczy, które was do tego zmotywowały. Czyli mogliście otrzymać informację, że jeżeli będziecie dobrze pracować, to otrzymacie awans. Albo jeżeli będziecie dobrze pracować, to otrzymacie jakąś premię. Powiem wam, że jesteście już kolejnym znakiem zodiaku, tak naprawdę przedostatnim, jeżeli chodzi o nagrywanie horoskopów na maj. I pomimo tego, że maj jest tutaj takim miesiącem bardziej kojarzącym się z uczuciami, z romansami i z dobrą zabawą, to praktycznie dla wszystkich znaków zodiaku wychodzi tutaj materia, wychodzą tutaj pieniądze i wychodzi tutaj praca. Także no, coś w tej energii musi być. Zobaczmy, co tutaj odchodzi do przeszłości i ma jednoczesny wpływ na to, co dzieje się teraz. Kolejna karta denarowa, trójka denarów. Widzicie, moi drodzy, wy bardzo mocno szlifowaliście swoje umiejętności. Pracowaliście tak jak ten mężczyzna, z dokładnością, z precyzją, z zaangażowaniem, po to, aby teraz osiągnąć sukces, spełnienie i dać sobie nowe możliwości na rozwój zawodowo-finansowy. Także wy w maju nie będziecie musiały już tak intensywnie i mocno pracować, jak pracowałyście trzy miesiące do tyłu. To już odchodzi do przeszłości, dlatego że wy w tym miesiącu macie szansę na to, aby otrzymać ten sukces, ten sukces, na który zasługujecie. Czyli jeżeli jest tobie pisana podwyżka, jeżeli jest tobie pisany awans, czy jest tobie pisany rozwój zawodowy w innym znaczeniu niż awans lub podwyżka, to do ciebie po prostu przyjdzie jako nagroda za wcześniej włożoną energię w twoją pracę. Zobaczmy, jakie są wasze tutaj mm, oczekiwania i założenia, jeżeli chodzi o ten miesiąc. No a wy jak to rybki, praca wokół was i wy sobie z tego zdajecie sprawę, ale wy oczekujecie miłości, dwójka kielichów. Chcecie tutaj miłości, chcecie tutaj partnerstwa. Ci, którzy są sami, to liczą na to, że w maju kogoś poznają.
Ci, którzy są w związkach, to liczą na to, że wasz związek się zacieśni, polepszy i poprawi w tym miesiącu majowym. Ale również przy tych kartach finansowych, co niektórzy z was mogą liczyć na jakieś współpracę związane z pracą i z finansami. Zobaczmy więc, moi drodzy, co tutaj do was przychodzi wraz z tym miesiącem, jakie energie tutaj do was przychodzą. Umiarkowanie. To jest bardzo dobra karta, dlatego że ona mówi nam o tym, iż nasze życie potrzebuje uporządkowania i wy będziecie potrafiły przy tej energii uporządkować swoje życie, zrównoważyć swoje życie, ale też zrównoważyć życie, jeżeli chodzi o pracę, materię, finanse, a duchowość, miłość. Znajdziecie w tym miesiącu czas zarówno na pracę i na finanse, jak i na miłość i duchowość, ponieważ osiągacie już w maju sukces, poprzez co będziecie mogły też bardziej skupić się na tej emocjonalnej i uczuciowej sferze życia, dzięki czemu będzie tutaj takie zrównoważenie energetyczne. Zobaczmy, jakie jest wasze podejście do tego miesiąca. <clears throat> Karta śmierci. Transformujące, transformujące. Wy tutaj będziecie chciały coś zmienić i definitywnie zakończyć. Wy wiecie, że w tym miesiącu coś dobiega do końca, do mety. I trzeba tutaj po prostu się z tym definitywnie pożegnać. Coś się kończy po to, aby coś mogło narodzić się na nowo. Popatrzcie na tę kartę. Tutaj mamy pokazane na spodzie talii ptaka, jak mniemam, to jest gołąb, jest już w stanie rozkładania się, tak? On po prostu nie żyje. Ale poprzez to, że on nie żyje, tutaj na jego miejsce wyrasta piękna, czysta, biała róża. Biała róża, która jest właśnie symbolem nowości i czystości. Ona wyrosła dzięki temu, że on zginął. To jest naturalna kolej rzeczy. Coś się kończy, coś się zaczyna i wy sobie dokładnie w tym miesiącu z tego będziecie zdawać sprawę. A zobaczmy, jak tutaj wasze otoczenie będzie do was podchodziło. No ładne macie kartę na ten miesiąc. Jeszcze nie chwalmy dnia przed zachodem słońca, ale jak na razie no to super. Dziesiątka monet, jeżeli chodzi o wasze otoczenie. No otoczenie będzie stabilne, ciepłe, wspierające i rodzinne, ale też dla waszego otoczenia i dla waszej rodziny będą tutaj ważne i istotne sprawy związane z majątkiem nieruchomym oraz z pieniędzmi tak zwanymi rodzinnymi, rodowymi. I co niektórzy z was mogą tutaj się dowiedzieć o tym, że otrzymają jakieś pieniądze rodzinne albo jakiś spadek.
Także coś takiego się również tutaj przy Was pokazuje. Dobre relacje międzyludzkie, spełniające relacje międzyludzkie, no i te finanse też fajnie się tutaj przy Was pokazują. Zobaczmy, jakie są nadzieje, czy też obawy tego miesiąca. Czwórka buław. No wy tutaj zdecydowanie macie nadzieję na to, że wszystko się ustabilizuje, że wszystko będzie bezpieczne, harmonijne i też macie nadzieję na to, że nie tylko wy będziecie szczęśliwi, ale również wasza rodzina, wasze najbliższe otoczenie będzie szczęśliwe i wszyscy razem będziecie mogli tutaj świętować ten piękny i majowy miesiąc. I zobaczmy, jakie jest podsumowanie tego miesiąca, jaki werdykt, jaka karta. Siódemka buław, czyli pokonanie trudności, które będą do Was napływały ze świata zewnętrznego. Moje drogie ryby, przed Wami fantastyczny czas, piękne energie, nie zmarnujcie tego. Poświęćcie ten czas na to, aby rozwijać się zawodowo, finansowo, gdyż macie doskonały czas do tego i szkoda by było po prostu zmarnować taką energię i taką okazję. Ślicznie Wam dziękuję za obejrzenie tego horoskopu. Jeżeli on się Wam to podobał, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Jeżeli dotrwaliście do końca tego filmu, to proszę zostawcie serduszko w komentarzu, abym wiedział, że oglądacie horoskopy do samego końca. Ja tymczasem ślicznie Wam dziękuję za to, że jesteście i życzę udanego miesiąca. Pozdrawiam serdecznie.